Jest niedziela, dwudziestego czwartego listopada, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda-Potrykus, czas na losowania. Ale zanim do nich przejdziemy, pragnę zaprosić Państwa do spróbowania swojego szczęścia w zdrapkach. To dobra zabawa i szansa na spore wygrane. W sprzedaży jest zdrapka Droga do Miliona. Do zdobycia jest główna wygrana w wysokości miliona złotych oraz inne atrakcyjne wygrane, na przykład czterdzieści tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to trzynaście milionów sześćset tysięcy złotych. I jeszcze ważny komunikat. Totalizator Sportowy Spółka z o o informuje, że dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nastąpi rozpoczęcie sprzedaży jednej transzy losów loterii pieniężnej Magia Świąt, dla której numer identyfikacyjny rozpoczyna się liczbą zero siedem cztery siedem. Informacje o wszystkich produktach Lotto znajdą Państwo na stronie lotto kropka p l. We wtorek czeka nas losowanie Lotto. Zachęcam do gry, bo do zdobycia może być nawet osiem milionów złotych. A jeśli do zakładu Lotto dopłacą Państwo złotówkę, to zagrają o milion złotych w Lotto Plus. Trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów. W Multi Multi każdy ma szansę znaleźć swój sposób na wygraną. W tym tygodniu znalazł go między innymi gracz w Lubaniu. Trafił dziesięć z dziesięciu liczb i wygrał dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Losowanie Multi Multi przed nami. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia osiem, trzydzieści, czterdzieści dziewięć, dwanaście, siedemdziesiąt siedem, cztery, dwa, czterdzieści osiem, dwadzieścia, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści sześć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści siedem, dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć, sześćdziesiąt sześć, liczba sześćdziesiąt sześć jest plusem. Zakład Mini Lotto z typowaniem pięciu liczb kosztuje tylko dwa złote. Za to trafienie wszystkich liczb może przynieść Państwu wygraną wartą nawet kilkaset tysięcy złotych. Na dowód tego powiem, że wczoraj w Grojcu padła piątka warta pięćset dwadzieścia cztery tysiące pięćset siedemdziesiąt sześć złotych. Gratuluję zwycięzcy. Zapraszam na Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, dziesięć, dwa. Dwa złote wystarczą, żeby zagrać w kaskadę. Tu do wygrania jest aż ćwierć miliona złotych. W tym miesiącu taką wygraną zdobyło już trzech graczy. Ostatni zagrał na lotto kropka p l, ale z przyjemnością powitamy kolejnego zwycięzcę. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb.
dziesięć, trzy, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, osiem, dwanaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, sześć, siedem. Losowanie Eurojackpot odbędzie się już w najbliższy wtorek. Do wygrania ponownie będzie pięćset dwadzieścia milionów złotych, a pula na wygrane drugiego stopnia to dziewięćdziesiąt milionów złotych. W Eurojackpot wystarczy wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie liczby z dwunastu. Można je typować samemu lub grać metodą na chybił trafił. Życzę Państwu celnych typowań, a we wtorek wysokich wygranych. Dzięki ekstra pensji ponad trzysta pięćdziesiąt graczy zapewniło sobie pensję na lata. Największa z nich miała wartość pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Okazja na taką wygraną już teraz. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. I rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia osiem, dwadzieścia, dwadzieścia siedem, osiemnaście, dziewięć. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra pensji jest liczba dwa. W ekstra pensji najlepiej grać z ekstra premią. Premia wypłacana jest od ręki i może być warta od stu tysięcy złotych aż do miliona złotych. Rozpocznijmy losowanie ekstra premii. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. I rozpoczynamy losowanie. trzydzieści trzy, dziesięć, jedenaście, pięć, siedem. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra premii jest liczba dwa. Wystartowała Loteria Świąteczna Lotto. Do wygrania jest ponad tysiąc trzysta dwadzieścia nagród, w tym karty prezentowe po siedemset złotych oraz nagrody pieniężne w wysokości pięciuset złotych. Dodatkowo w losowaniach do zdobycia są cztery samochody, a dla uczestników Wintu trzy nagrody po dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Loteria potrwa do trzydziestego pierwszego grudnia tego roku. Szczegóły są dostępne na loteria świąteczna kropka p l. A na stronie lotto kropka p l znajdą Państwo wyniki losowań oraz informacje o wygranych. Nasze spotkanie dobiega końca. Zapraszam Państwa w imieniu Mateusza Kaczmarka na jutrzejsze wieczorne losowania. Będzie można je obejrzeć na lotto kropka p l i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Dobranoc.
Renifery były, śnieżynki były, ale tego to jeszcze nie było. Żeby dzień w dzień, codziennie przez sześć tygodni wygrywać w loterii świątecznej Lotto. Termomiksy, smartfony, karty prezentowe, gotówka i gotówka. A do tego co dwa tygodnie Volvo X C czterdzieści. A w finale wspaniałe Volvo X C sześćdziesiąt. Takich świąt i takiej loterii to jeszcze nie było!
Loteria Świąteczna. Graj w punktach Lotto i na lotto kropka p l.